Halo, halo, Dorsik z tej strony i witam was w kolejnym odcinku. I lecimy znowu z powtórką, odprowadzamy panną Vanessę. Jest. No, czemu nie? Jak było napisane powalenie, to powinno się powalić, no. Git. I chyba odpuszczę sobie te tabliczki z nią, tylko ją do domu odprowadzimy i dopiero polecimy dalej. Dla bezpieczeństwa. Żeby zrobić z nią questa.
Szybciej, nie mam całej nocy.
Nie przesadzaj.
W nocy ścigały mnie jakieś stworzenia, ledwie uszedłem z życiem.
Lecimy na pałę, tak zwaną. Walnąłem sobie jaskółkę, żeby no żyć. Przy tej tabliczce, przy tej kapliczce mieliśmy problem, to trzeba się odsunąć trochę dalej. Panią odprowadzić, kurde no. Nie dacie mi spokoju, co? Ty to też byś mogła uciekać. Co jest?
Nie bój się.
A, no dobra. Jak już je zabiłem, no to poszczęściło się z tym grupowym. Co nie znaczy, że nie będę sejwował, bo będę, bo musimy ją odprowadzić bezpiecznie. Nie ma tak, że nie. No, tak myślałem, że zaraz się wywalisz. Lepiej by było, jakbym najpierw te kapliczki zrobił, a potem bym się wziął za odprowadzanie jej do domu, no ale nie ma tragedii. Dobra, tego psa to sobie odpuszczę już szczątki. Naprawdę. Jezu. No czego ją bijecie? Mnie bijcie. Żyjesz, żyjesz. Git. A zabij mi ją. No bij!
Kurde mać! Geralt się zawiesił, nie wziął na siebie damage'u i znowu trzeba wczytywać, no. <laughs> No serio, mogłem te kapliczki najpierw zrobić, a potem się za nią wziąć, ale no. Jakbym poszedł od tej strony i te tabliczki zrobił, to by było lepiej, no ale... Ja nie chcę tak, żebym nie wypalił mi quest. Quest musi wypalić. Trzeba być perfekcyjnym. To jest exp, a exp jest ważny w tej grze. Giń. Dawaj Bargesta. Aha, super powalenie. Aha! Super dwa powalenia. No Wiedźminie, postarałeś się. Nie wiem, czy mogę to tak jakoś ominąć naokoło, żeby nie wyszły te psy, bo to nie będzie dobre rozwiązanie. A grupowym nie szło. Akurat teraz się nie udało. Za dużo ich wyskoczyło. Tak, możemy je ominąć, żeby się nie respiły? Czy muszą się respić? Kurde, muszę tak przejść. Ja. No nie bijcie jej. No. No serio. No kurde, serio. No nie ją! Co ona ci złego zrobiła?
Uwzięły się na nas.
Lepiej chodźmy.
Wzięły se się na nas. Coś musiałaś zrobić im. Nie tak. Się wzięły. Kogoś zamordowałaś, czy coś? Tam jeszcze jest jedna tabliczka. Kapliczka. Tabliczka. <laughs> Miejmy nadzieję, że już dojdę do domu. Z nią odprowadzimy dziewczynkę. Niech idzie sobie spać, a ja jeszcze muszę dwie kapliczki rozmieścić. Chodź, chodź, chodź. Dzida. Dawaj, dawaj, raz. Żeby ciebie nie zabili, bo będzie przypał. No już?
Szybciej, nie mam całej nocy.
Jesteś w domu, no. Ja. Aha.
Jesteśmy na miejscu. Dziękuję. Nie wiem, jak ci się odwdzięczyć.
Spotkamy się jeszcze?
Nie wiem. Mieszkam z babcią. Nie chcę gorszyć staruszki.
Czemu nasze spotkanie miałoby ją gorszyć?
Zgorszy ją cokolwiek. Chyba że będziemy się umawiać jedynie na wspólne modlitwy. Ale poczekaj. Znam jedno takie miejsce. Stary młyn.
Jest tam cicho, spokojnie.
Jakbyś czytał w moich myślach. Ale podobno tam straszy. <laughs> Nie chciałabym, żeby przeszkodził nam duch młynarza.
To nawet lepiej, że tam straszy. Nikt nie będzie się kręcił. A o duchy się nie martw, żaden nie odważy się przeszkodzić Wiedźminowi.
No to do zobaczenia jutro po zachodzie słońca. Rozsypiemy trochę mąki. Przynieś z sobą winko, ja zrobię coś dobrego do jedzenia.
No problem. Chowaj się, chowaj. A jak już się umówiliśmy, to nie mogę stracić takiej okazji darmowej. Dobijajcie je, panowie, no. Nie krępujcie się. Pozwalam. Aha. Jesteście takimi kołkami, że nie możecie sobie nawet psów dobić. Zostaw tego kupca, gościu. Czego go bijesz? A ten se stoi, się patrzy. Wiedźmin zabije. No super. Jeszcze jedno zostało tamto. Bierzemy wszystko. Może jeszcze uda mi się wziąć, zrobić jedną taką małą dobrą rzecz. Utopiec. Przy młynie. Ja nie wiem, która jest godzina, mniej więcej. Od razu sobie save'a zrobię, bo już pozbyłem się jej. Tu gdzieś wyskakiwał utopiec. O ile dobrze pamiętam, za młynem chyba. Ten taki boss utopców. Tylko nie pamiętam, czy to dopiero po Harenie Brogu mogłem zrobić? Czy przed? Bo na razie tu utopców żadnych nie ma.
Dobra, jak nie ma, no to chyba skończymy tabliczkę. Kapliczkę. Tabliczkę. Co ja z tymi tabliczkami? Moment. Nie wiem, czy zdążę ją wziąć. No, ostatnia mi została, to jakbym wszedł do Wielebnego, to wiecie, od razu oddam mu te mózgi utopców. To. Do Abigail będę musiał iść. Dobrze widziałem. Nie mam całego dnia na was. Całej nocy, przepraszam. Dawaj, gościu, szczątki. Raz. Bo to są dobre, przydatne przedmioty. O Jezu. Nic z nas matka nie miała. No, milicjant jednego zabił. Kurde, panie. Skończyli się milicjanci. Jutro muszą przyjść nowi na zatrudnienie. Gij mi czachy, bo czachy potrzebuję. Znaczy już takich nie potrzebuję, mam ile tych czaszek. O, 30 coś już zabiłem tego dziadostwa. No nieźle. To nieźle. Sprzedam te czachy, podbieram wszystko. Będzie git. Jezu, Jezu. Nara. I po co mi się pokazujesz? Ja nie narzekam w sumie, będzie kasiora z tego, bo to chyba jedna czaszka 5 czy 10 kosztuje Abigaila, od razu wszystkie jej sprzedam. O Jezu, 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 nie wiecie, kiedy się poddać, goście, co? Pyk. Krzesła fruwają tam. Wzięły się na biednego Wiedźmina. Jak ja zaraz 40 będę miał na koncie. O, jest kapliczka ostatnia. O to chodzi. Pyk. Gdzie on jest? Aha. Spoko.
To coś jeszcze mamy tej nocy do robienia, czy możemy się gdzieś kimnąć? Przy jakimś ognisku. Chyba możemy się kimnąć przy ognisku. To odbierzemy następnego poranka Hareda, Broka, czy jak on tam się wabi. I poddajemy wszystkie te. Wino mam w ogóle? Chyba mam. Cios. Obrażenia, obrażenia. I tutaj będę musiał te ścięcie głów i powalenia porobić. Dobra, i do południa. No może się go spytam o te potwory dodatkowe przy okazji, jak już tu jestem. Gdzie ty jesteś, gościu? Tu jesteś. A nie, to wszystko się pytałem.
Bywaj.
Dobra. Potwór się wystraszy, jak będzie huczał w starym młynie. Ale już nie mój problem. Potwór będzie się martwił. <laughs> Tu oddaję będzie do Abigail, po drodze nie będzie. Dobra, to sobie ją na razie odpuszczę.
Po nocy tak niebezpiecznie. Nie lubię takiej pogody.
W dzień jest bezpiecznie, o co wam chodzi, ludzie. Że po nocy wszyscy powymierali, to już nie mój problem. Jesteś Vielebny. Chodź, chodź.
Słyszałem, że Kościół Wiecznego Ognia płaci za zabijanie utopców.
Owszem, jeśli tylko potrafisz to udowodnić.
Oto dowód. Głowy zabitych utopców. Czekam na zapłatę.
Nagroda jest twoja. I niech wieczny ogień cię oświeci.
Podziękuję. Wystarczy kasa.
Zaniosłem wieczny ogień do kapliczek.
Kłamiesz! Przed chwilą była tu wieśniaczka, lamentując, że bestia rozszarpała jej męża.
Mówiłem ci, że to nic nie da. Gdzie moja zapłata?
A, tak. Zapłata. Klątwa musi być silniejsza niż myślałem. To wszystko przez tę wiedźmę Abigail. To zła kobieta.
Wiedźma. Może będzie w stanie powiedzieć coś więcej.
Chcesz zadawać się z tą bezbożnicą? Mówię ci przecież, że to ona sprowadziła na nas bestię i wszystkie inne nieszczęścia.
Być może. Jednak chcę z nią porozmawiać.
Musimy dowiedzieć się, skąd wzięła się bestia. Zrób to i przyjdź do mnie.
Zrobię to za 300 orenów.
No problem.
Jesteśmy biedną wioską. Mogę ci zaoferować 200.
Zgoda.
Pasuje.
Idziemy teraz do tego Harada, Broka. Do Wiedźmy się udamy, ale to kiedy indziej. Może w następnym odcinku. Posprzedaję jeszcze te kurwa maczugi, co zdobyliśmy. Chodź, panie Brok.
Czym pokaż.
Nasz klient, nasz pan. Dobra. Pyk. Pyk. Wiele na tym nie zarobiłem, ale to jest już hajs. Już widzicie, mamy 800 orenów.
Zabiłem.
Elfy? Jakie elfy? Nie, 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 nie znam żadnych elfów.
Spodziewali się ciebie. Kim były te elfy?
To Scoia'tael, wiewiórki, młodzi nieludzie walczący o wolność. Za kontakty z nimi idzie się na szafot. Jeśli mnie wydasz, zawiśniesz razem ze mną.
Nie wydam. Skoro to takie niebezpieczne, czemu z nimi handlujesz?
Żyć jakoś trzeba.
Tak czy siak wykonałem zadanie.
Więc mój towar jest bezpieczny? Nie doceniałem cię, Wiedźminie. A przy okazji, co się stało z elfami?
Pogawędziliśmy chwilę. Powiedzieli, że przyjdą po towar z komandem.
O, szaleli całe komando? Pod murami wyzimy to niebezpieczne. Gdyby ktoś na nich doniósł.
Co masz na myśli?
Wyznaczono nagrodę za głowy Scoia'tael. Bardzo wysoką. Lepiej zapomnij o tym wszystkim.
Nie będę się wtrącał. Czekam na moją zapłatę i opowieść o salamandrze.
Oto pieniądze. A jeśli chodzi o salamandrę, to musisz wiedzieć, że zbierają haracz od wioskowych. Nieposłuszni płacą gardłem lub świeci im czerwony kur.
Gdzie ich znajdę?
Zapytaj wielebnego. Jeśli o mnie chodzi, to nie mam nic przeciwko, żebyś ich załatwił.
Żegnam.
No i git. A, nowy poziom. Super. To zanim ten, to sobie rozdamy poziomik. 1-1. No to teraz grupowy. Na dwójkę. Tu obrażenia. To ścięcie głowy też bym chyba sobie wziął, bo to jest fajne. Zresztą tu w grupowym wszystko jest fajne.
Wszystko bym chciał. Stąd, nie? Tak. A może sobie właśnie wezmę jeszcze... Wykombinujemy tą wiedźmę w tym odcinku. Opierdzielę, co mam opierdzielić. I zakończymy ten odcinek. No ona właśnie jest zielarką, będzie miała pewnie książki jakieś fajne dla mnie. Ciekawe. Tędy szybciej czy tędy? Chyba tędy będzie szybciej. Albo zahaczymy o Mikula. Mamy. Zadanie. Nie mam od niej żadnego zadania? A no dobra, to lecimy do Mikula.
Społeczeństwo uczyniło mnie tym, kim jestem.
Społeczeństwo i nieróbstwo. Bierzemy jaskółcze ziele. Moje ulubione, bo mam tylko 16, a to ja bym chciał przynajmniej za 100 mieć tego jaskółczego ziela, jak stąd wyjdę. Jest tam Mikul? Jest chyba, bo stoi tam coś po środku. A jak? To z nim na pogawędkę jedziemy. A potem do wiedźmy i zakończymy ten odcinek.
Stać!
Jak to czego? Chcę wejść do miasta.
Nie można do miasta. Jest ta, no, kwarantanna.
Długo jeszcze będzie ta kwarantanna obowiązywać?
Dowódca wie, ja pojęcia nie mam.
A dowódca pewnie w środku siedzi. Kwarantanna obowiązuje wszystkich bez wyjątku?
Nie wiem.
Wpuszczasz kogoś?
Jak glejt pokaże, to wpuszczamy.
Rozumiem. Pogadajmy chwilę.
Wielebny wie, że tu jesteś?
Oczywiście.
Nie wierzę. A masz jakiś znak od niego?
Oczywiście, że mam. Proszę.
Wielebny mówił, znak ognia czcić. Znaczy ty od wielebnego.
Wielebny mówił, że mogę...
O, bo ja, panie, martwiejców mam się pozbyć.
Martwiejców.
Ano, pan komendant kazali iść do krypty. Tam dalej kawałek drogą. A ja żem nigdy w życiu nie walczył. Boję się.
Martwiejcy, powiadasz.
Proszę, panie.
Jestem Wiedźminem. Zlikwiduję martwiaki, a ty w zamian zapłacisz mi 200 orenów i powiesz wielebnemu, że ci pomogłem.
Dobrze, panie. Ja powiem, co wiem, ale niedużo tego będzie. A bogaty to ja też nie jestem. Ale dobrze, byle martwiejce ubić.
Bywaj.
A coś ciekawego się jeszcze mogę od ciebie dowiedzieć?
Gdzie? Nie widzi.
Łon.
Dobra, to przewinę.
Bywaj.
Żeby z nim wygadać się wszystko.
Wiel...
Jakie?
No.
Potwór.
No.
Wil.
Oj.
Ta.
No.
No a jeszcze będą te kości.
By.
Więc do karczmy muszę iść. I najpierw do Abigail. Jeszcze nie odrosły jaskółki. Uciekać mi stąd. Dobrze, idziemy dobrze, tylko że tam gdzie się do krypty, a my tu biegniemy. O ile mnie pamięć nie myli. Tu będzie Abigail, no, tu będzie jej chatka. Oczywiście, że tu jej chatka. I pyk, do domku się pchamy raz.
Wiedźmin? Zapraszam.
Co się stało temu mężczyźnie?
Był niegrzeczny. Niektórzy klienci przychodzą tu dla zaspokojenia swoich żałosnych fantazji, których nie chcę spełniać. Mylą mnie z dziwką, a ja jestem przecież wiedźmą.
Będę pamiętał.
<laughs> Nie bój się, Wiedźminie. Nie jestem taka straszna, a jeśli chodzi o poprzedniego klienta, to niebawem mu przejdzie.
Ale jak chcę z tobą nie o kliencie rozmawiać.
Czego chcesz?
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Świetnie. Masz czaszki bargestów?
Oczywiście.
Tak. Zapłać, a będą twoje.
Od razu wiedziałam, że dasz radę. A tu masz jeszcze korzeń mandragory.
Muszę wiedzieć, skąd wzięła się bestia.
Czemu przychodzisz z tym do mnie?
Zawsze słyszałem, że wiedźmy to mądre kobiety, posiadające rozległą wiedzę w dziedzinie magii.
No cóż, nie pomyliłeś się bardzo. Ale w tym przypadku nie będę mogła ci pomóc. Za to znam kogoś, kto może.
Któż to taki?
Ten mały chłopiec, Alwin, to silne źródło. Potrafi wieszczyć, wie o rzeczach, o których nam się nawet nie śniło. Jeśli podam mu pewną miksturę, powinien nam coś powiedzieć.
Nie będzie to dla niego niebezpieczne?
Nic mu się nie stanie. Nie musisz się tak nad nim trząść. Przynieś mi po prostu 5 kwiatków białego mirtu, który rośnie wokół wioski, a znajdziesz odpowiedzi na swoje pytania. Jeśli nie znasz się na zielarstwie, mogę sprzedać ci książkę, gdzie wszystko jest opisane.
No i kupię ją od ciebie.
Czego chcesz?
To tak. Bym chciał. Potwory bagienne, no to chyba... No od razu sobie chyba wszystko kupię. Bargesty to sobie wezmę też. Od razu wszystkie książki poczytamy. Żeby mieć święty spokój. Czaszki wszystkie opierdzielę. Szkoda, że jej książek nie mogę sprzedać, no ale nic. Ale mieliśmy pogadać z Abigail. Skończę ten odcinek, więc przeczytam książki i kończymy to. Pyk. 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 I pyk. Człowiek już będzie trochę bardziej obeznany. Wątroba, wilki, cuda. I są białe mirty, które musimy zebrać. No idź. Denerwujesz mnie czasem, Geralt.
Ech, co za czas.
Dobra, więc wiecie co? W tym miejscu zakończę ten odcinek, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Na razie.